Witamy Was w kolejnej audycji serii Pixel News. Tomasz Ostrowski.
I Krzysztof Przystaw.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o grach, filmach i muzyce. Muzyce zarówno w grach i filmach.
Ogólnie o takim wzajemnym przenikaniu się tych wszystkich mediów.
Zaczniemy może od gier. W grach możemy znaleźć całą paletę stylów graficznych. Ostatnio jest taki w sumie wyścig szczurów, jeżeli chodzi o realistyczną grafikę. I wiele gier po prostu stara się sprawić wrażenie takiego realistycznego świata z jakby filmu bardziej niż gry.
No, chyba najczęściej spotykana jakby rodzaj grafiki i w sumie rzecz, która najczęściej pojawia się w newsach dotyczących kolejnej części.
Że będą piękniejsze eksplozje, piękniejsze widoki, bardziej realistyczne.
Tak. Bardziej realistyczne. I te wszystkie w ogóle zwiastuny, które zapowiadają gry, często właśnie są wręcz zwiastunami filmowymi. Tak wyglądają po prostu aż.
Ma to swoje zalety oczywiście, wiadomo, właśnie jeżeli gra ma na celu bycie właśnie takim interaktywnym filmem i stawia na fabułę i jakby właśnie chce pokazać przez tą stronę wizualną jakby jak to wygląda, żebyśmy mogli się lepiej wczuć, to jest spoko, ale z drugiej strony często jest tak, że te gry nie oferują nic więcej poza realistyczną grafiką tak naprawdę. Dlatego my się zajmiemy raczej bardziej oryginalnymi stylami.
No, szczególnie, że ich jest też mniej zazwyczaj, ale są to... No bo film, okej, film. To on zazwyczaj się kręci i się przedstawia to, co jest rzeczywiście, ale gra jest taka rzeczą, która pozostawia po prostu wiele możliwości, wiele duże pole do popisu. Dlatego teraz chyba będziemy próbować parę gier, parę stylów wam przedstawić.
To może tak płynnie przejdziemy od tej realistycznej grafiki do realistycznej, ale stylizowanej na coś. Na przykład Deus Ex, Bunt Ludzkości.
O.
Tam grafika no, była taka w miarę realistyczna, ale jednak właśnie miała swój styl, swój charakter.
Taki steampunkowy poszło, takie trochę brązowe jakby filtry i ogólnie rzeczy tam przedstawiane.
Tak.
Nie były takie do końca realistyczne, ale właśnie to stronę szły, jednak zabarwione czymś.
Kolejną grą, która korzysta z tego stylu, znaczy zabarwienia realistycznej grafiki, jakimiś filtrami i tak dalej, jest Batman. Batman Arkham City na przykład. I tam mamy do czynienia z takim ze zmrocznieniem, <laughs> że tak powiem, całego świata, no bo wiadomo, Batman to taki mroczny rycerz, jak to tam zresztą się mówi.
No.
No i ten świat jest taki właśnie mroczny, ma ciemne filtry, taki szary. No i to jest gra na podstawie komiksu, znaczy w świecie komiksu, więc wiadomo, że tam są też postaci, które zupełnie nie są realistyczne, ale jednak no ten Batman to wydaje się taki prawdziwy. Zresztą sam styl gry jest też prawdziwy, no ale to nie o tym teraz.
Przejdźmy może do kolejnego stylu. Stylu, który kojarzy się często z starymi grami, a czy czasami już była taka grafika w miarę 3D, ale nie do końca rozwinięta. I ona dobrze tutaj sprawdzała się w tytułach takich dla dzieci, albo nie, takich bardziej zręcznościowych, nie wiem, grach typu Rayman, czy Kangurek Kao, <laughs> albo taka grafika bajkowa, gdzie jakieś tekstury nie są koniecznie jakoś bogate, tylko proste są, ale to wcale tej gry nie przeszkadza.
Albo był Woody Woodpecker też. O, to też było takie. Takie gry stawiały na czystą zabawę albo zabawę połączoną z edukacją, właśnie bo głównie były to tytuły dziecięce. No i dlatego w sumie, znaczy pomijając kwestie techniczne, że nie było takiej możliwości stworzenia realistycznej grafiki, to nie było też takiej potrzeby, myślę, bo to bardzo fajnie jakby przedstawiało całą jakby postać bez zbędnych elementów.
A wykorzystuje się też trochę ten styl w dzisiejszych grach. Niekoniecznie są to gry dla dzieci. Co prawda są to już grafiki trochę bardziej rozbudowane, ale właśnie też w taki styl prostoty idą. I to całkiem fajnie wychodzi. Przykładem takiej gry może być na przykład...
Team Fortress 2.
O.
Tam jest naprawdę świetny styl. No i ta gra nie jest właśnie grą dla dzieci, bo to jest strzelanka, ale jest przesączona humorem i właśnie ta grafika jeszcze jakby to podkreśla, wyostrza ten humor. Bo mamy tu styl właśnie tych tekstur, ale też styl postaci jest taki śmieszny, prześmiewczy. Karykaturalny, dokładnie.
Karykaturalny właśnie.
<laughs>
No.
Kolejną grą, która wykorzystuje taką prostotę, jest The Walking Dead, znaczy te wszystkie epizody, seria gier. Tam jest właśnie stylizowane, znaczy bo to jest na podstawie komiksu, znaczy w świecie komiksu gra, więc też nie chcieli twórcy robić z niej super realistycznej, ale naprawdę wygląda bardzo klimatycznie, no i to jest zdecydowanie ciekawy styl.
Wiele też gier jest, które są jakby rysowane. Tak jak kreskówki znamy, kiedy są rysowane trochę w miarę poklatkowo, tak też tutaj postacie nie są modelami jakby tworzonymi w programie, tylko bardziej przypominają właśnie, gdyby były rysowane na jakiejś kartce. Przykładem może być na przykład Wormsy, te stare wersje.
Mamy jeszcze Jazz Jackrabbit, tak się nazywa ta gra.
A, o matko, ale to stare jest.
Taki królik zielony. Tak.
Tam też była taka dosyć kreskówkowa, może nie tak bardzo jak w Wormsach, no ale to jest właśnie taki styl no rysunkowy po prostu, tak jakby się oglądało kreskówkę.
A takie metody poklatkowe mi przypominają osobiście, w sumie byśmy weszli na kolejny styl. Mianowicie gry na przykład typu Neverhood, gdzie poklatkowo jest gra robiona za pomocą figur z plasteliny. I to wyszło po prostu kapitalnie, chociaż twórcy musieli się naprawdę napracować, to styl jest tak świetny i to w ogóle ta glina jest jeszcze tak uformowana. Nie chodzi o to, że tylko ta plastelina jest, ale też ona w fajny sposób jest formowana i no poklatkowo zrobione animacje to świetnie wygląda.
Efekt jest naprawdę niesamowity.
No.
No minusem jest to, że taka technika może być wykorzystana w sumie jedynie do gier typu point and click, gdzie to tło się no, nie rusza, tylko postać się przemieszcza, jest jakaś tam animacja postaci.
No.
No bo inaczej ciężko jest raczej to zrobić. Niedługo wychodzi nowa gra twórców Neverhooda i zastosują oni tą samą technikę, którą zastosowali właśnie przy tworzeniu Neverhooda, czyli poklatkowa animacja. Będą znowu lepić z plasteliny wszystkie elementy świata z ich gry, ale niestety jeszcze nie ma jakichś konkretnych informacji, o czym ta gra będzie. Jest znany jej tytuł. Jest to Armikrog. Można śledzić poczynania twórców na ich Facebooku, Twitterze i stronie internetowej, ale no teraz jeszcze niestety nie ma.
To teraz krótko powiemy o filmach, znaczy o stylach graficznych filmów. Filmy generalnie, jak już wspomnieliśmy, są zazwyczaj takie realistyczne. Nawet jeżeli są to filmy fantasy czy science fiction, to jednak no dzieje się to tak, jakby przedstawione jest, jakby to było rzeczywiste. Natomiast tak jak pierwszy styl gier, który przedstawialiśmy, często też jest takie filtry różne, kolorowanie filmów używane.
Świetnym przykładem jest Sin City, gdzie jest stylizacja właśnie na komiks Sin City i tam są kolory tylko, obraz jest czarno-biały, no i są elementy jakieś tam żółtego koloru, czerwonego dla podkreślenia właśnie stylu. Bardzo fajnie to wyszło. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to polecamy.
Generalnie ogólnie też w wszelakich filmach można zauważyć, że filmy takie, jakieś thrillery bardziej, to one są trochę ciemniejsze. Filmy takie bardziej pogodne, komedie, jakieś bajki są zazwyczaj takie jasne, kontrastowe.
I to też wpływa na nasz odbiór, więc to nie jest takie przypadkowe, że twórcy właśnie dobierają takie filtry, a nie inne. Na przykład w 300 ten świat też jest taki mroczny, przytłoczony.
No.
To też w sumie ze względu na komiks Franka Millera, ale ogólnie wpływa bardzo mocno na nasz odbiór.
No okej, to nie poruszyliśmy jeszcze tematu muzyki. Muzyki zarówno w filmach, jak i grach. W grach mi się wydaje muzyka ostatnio jakby coraz większą rolę pełni. Dawniej wydaje mi się, że ta muzyka no, była jednak, no jednak się przypomni tytuły, nie wiem, typu Baldur's Gate, Diablo, to ta muzyka tam była, jednak ona chyba nie wychodziła poza studio produkcyjne. To jest, tworzyli je, nie wiem, czy można powiedzieć, że programiści, ale tak jakby w studiu się to działo. Natomiast ostatnio w grach komputerowych widać, że to już grają orkiestry, to już muzyka jest wydawana jako soundtrack, jako naprawdę może być ona osobna w ogóle produkcja i znacznie poważniej się do tego podchodzi.
Jest komponowana na potrzeby danego tytułu. Nie jest to po prostu takie zwykłe tło, tylko to jest no, część tej gry, część tego dzieła.
To już bardzo pasuje pod naszą tezę, którą postawiliśmy na początku audycji, że wiele gier jest bardziej filmowe dzisiaj. I to też muzyka, która w filmie używana jest do budowy napięcia, do właśnie oddawania emocji, też przenosi się to wszystko na świat gier komputerowych.
Muzyka towarzyszy filmom już od dawna.
Praktycznie od zawsze, kiedy powstał film dźwiękowy. Natomiast ostatnio, ja się przyznam szczerze, nie zagłębiałem się w ten temat, ale oglądałem ostatnio film Hitchcock, film biograficzny o Alfredzie Hitchcocku, który opowiadał o tworzeniu przez niego filmu Psycho i tam było tak przedstawione, jakby ta muzyka wcześniej była, co prawda, i to trochę potwierdza, jak się ogląda filmy, że ono jest takie tło, ale ono często jest takie monotonne. To jest takie tło, tam leci ta muzyka tak i tak przez cały film to samo.
Mhm.
Czasem tylko może jakieś werble się pojawiały czy coś, ale tutaj u Hitchcocka właśnie w tym filmie zastosowano znacznie więcej efektów muzycznych, które podkreślały dramaturgię, napięcie wszelakie, szczególnie tą scenę z nożem, te znane dźwięki, które tam są. No i teraz rzeczywiście widać, że każda, to nie jest tak, że leci przez cały film jakaś muzyka, ona się trochę zmienia, tylko każda scena, każdy moment w filmie ma swoją określoną nutę. I moim zdaniem to bardzo właśnie pogłębia odbiór.
Tak, to jest tak samo jak już, znaczy jak teraz w nowszych grach. No muzyka jest częścią tego filmu, to nie jest takie uzupełnienie, znaczy nie jest tłem, tylko jest właśnie uzupełnieniem, jest ważnym elementem tak naprawdę, bo może budować napięcie, pokazać jakby też emocje, opisać w pewnym sensie sytuację też przedstawioną na ekranie.
Te tezy, które powiedzieliśmy, może potwierdzić liczba nagród, które są przydzielane zarówno muzykom filmowym, jak i growym. Co prawda, no, muzyka filmowa to już od dawien dawna jest nagradzana na przykład Oscarach, ale muzyka od gier to dopiero niedawno chyba weszła na statuetkowe dywany. Mi się osobiście teraz najbardziej przypomina chyba Baba Yetu z Cywilizacji, które zostało wyróżnione nie w konkursie jakby na muzykę z gier komputerowych, tylko w normalnym konkursie zostało nagrodę Grammy.
Mhm. Jako pełnoprawny utwór muzyczny. Dziękujemy i zapraszamy na kolejną audycję.
Zapraszamy także do komentowania i wysyłania nam na maila, na Facebooku, czy po prostu komentowania pod artykułem na naszym blogu. Może macie jakieś też tytuły wam wpadły w oko z ciekawym stylem graficznym albo muzycznym, którymi warto się podzielić. Na razie.